Witajcie, moi drodzy! Dzisiaj po raz pierwszy będą zajęcia w naszej nowej szkole tańca. Uczniowie już się przygotowali, to czas ich sprawdzić. Hej, hej, Rainbow Dash, no przecież wiedziałam, że też się zapiszesz do naszej szkoły tańca. Ja to już nie mogę się doczekać, no bo przecież zawsze chciałam zostać profesjonalną tancerką. Och, Pinkie Pie, ty to normalnie cały czas chcesz zostać kimś innym. Jeszcze wczoraj powiedziałaś, że będziesz zawodowo śpiewać. Już ci nie wierzę. Oj, dziewczynki, dziewczynki, nie kłóćcie się już tak. Dalej, dalej, wchodźcie do środka. Zajęcia odbędą się za chwilkę. Poppy, gdzie ty mnie znowu dzisiaj zabrałaś? Mówiłem, że nie chcę mieć nic wspólnego ze śpiewaniem, a ty znowu zabierasz mnie na jakąś imprezę. Och, Mruk, no co ty? Będzie super! Trochę razem potańczymy, zobaczysz, że ci się spodoba. Chodź, to nowa szkoła tańca. Więc, moi drodzy, zaczniemy od podstawowych kroków. Może na początek coś wolnego. Nauczę was kroków do walca. Co? Walca? No nie, ja to chciałam coś szybszego. Kiedy będzie czacza? Och, Pinkie Pie, spokojnie. Wszystkiego się nauczymy. Najpierw walc. Widzicie, tańczymy wolno i delikatnie. Czacza jest bardziej żywa. Ale jak to tak? Czemu bez muzyki? Włączmy coś albo zacznijmy śpiewać. Inaczej to nie da się przecież tańczyć. Ja to nie będę śpiewał. Na pewno nie. Och, Mruk, może wystarczy wreszcie tych dąsów. Zaśpiewamy coś razem, włączymy wspaniałą muzykę i będziemy tańczyć. Tak, ten pomysł jest bardzo dobry, Poppy. No to co, może zatańczycie jako pierwsi? Zapraszamy Poppy i Mruk na scenę. No to zaczynamy. Och, jak przyjemnie się tańczy. Mruk, prawda? I ten podkład też jest świetny. Taki wolniutki. Piękne to, super! Przyjdziemy na kolejne zajęcia. Nie, mi się ten walc nie podoba. Nudne te zajęcia, Poppy. Och, to niemożliwe. Zajęcia nikomu nie mogą się nudzić. Czas na coś żywszego. To teraz będzie czacza, nareszcie czacza, a może jive, co, Pinkie Pie? Ciekawe, co teraz?
Och, Rainbow Dash, spokojnie. Będziemy uczyć się krok po kroku. <clears throat> No właśnie, ja to chyba powinienem zająć się tą waszą muzyką, bo widzę, że jakoś nie wychodzą wam te zajęcia. Och, Flash, ty to się za bardzo chyba wymądrzasz. Przecież to dopiero początek. Oni wszyscy się tylko uczą. Twilight ma rację. To zajęcia dla początkujących. Szkoła dopiero co została otwarta. Nie możemy wymagać od wszystkich cudów. No niby tak, ale to, co wy tu robicie, to jest po prostu straszne. W ogóle nie ma w tym życia. A Rainbow, czy ty widziałaś chociaż raz, jak ty tańczysz? Co? Oczywiście, że widziałam. Przecież dobrze tańczę. Każdy to wie. A czaczy jeszcze nie potrafię. Uczę się kroków, a Rarity bez problemu mi pomoże. Wiesz co, Flash? Jak tak bardzo ci się nie podoba, to nie musisz przecież tańczyć z nami. Idź pograj sobie na jakiejś innej scenie. Hej, no dobra, dobra dziewczyny, przecież ja tylko tak powiedziałem. To była konstruktywna krytyka. W takim razie, Flash, może dołącz do nas, zatańczysz z Twilight, tym razem coś żywszego. No to zaczynamy. Proszę, chcieliście coś szybszego. Specjalnie dla Was podkręcimy tempo. Uhu, świetnie Wam idzie. Naprawdę coraz lepiej. Flash, nie wiedziałam, że Ty masz taki talent do tańca. No dobrze, teraz się wreszcie dowiedzieliśmy, że i Twilight, i Flash na pewno przyjdą na kolejne zajęcia. Tak dobrze Wam idzie, że nie możecie zmarnować swojego talentu. Mruk, Mruk, my też przyjdziemy. Ja to muszę się nauczyć tańczyć, bo mimo że lubię sama to robić, to chcę to robić profesjonalnie. O nie, ja chyba nie przetrwam kolejnych zajęć z tańca. No dobrze, więc dzisiaj nauczyliśmy się nowych kroków do walca i do czaczy. Jak widać, zaczniemy trenować teraz parami. Będzie Wam szło coraz lepiej. Jestem z Was dumna po tym, co zrobiliście po pierwszych zajęciach. Jeśli Wy jesteście fanami tańca i lubicie bardzo tańczyć, śpiewać, słuchać muzyki, napiszcie mi o tym w komentarzu. Pamiętajcie, aby zostawić kciuki w górę. No i do zobaczenia następnym razem. Pa!